Większy niż wszystko, co kiedykolwiek zbudowano. Wyobraź sobie stalowego giganta, tak ogromnego, że gdy amerykański operator sonaru pierwszy raz usłyszał jego echo w wodach Morza Barentsa, dłonie zadrżały mu na słuchawkach. To, co sunęło pod ciemną taflą oceanu, nie mogło być zwykłą łodzią podwodną. Było zbyt wielkie, zbyt masywne, zbyt nierealne. Dwa razy szersze niż wszystko, co Zachód kiedykolwiek zbudował, dłuższe niż boisko piłkarskie, a w jego wnętrzu krył się arsenał zdolny w jednej chwili zmieść z powierzchni ziemi dwieście amerykańskich miast. To nie była tajna broń w cieniu, którą należało ukrywać. To był manifest, demonstracja siły, która miała zmrozić krew w żyłach wrogów i pokazać, że Związek Radziecki potrafi stworzyć coś większego, groźniejszego i bardziej niewyobrażalnego niż ktokolwiek wcześniej. NATO ochrzciło go mianem Typhoon. Dla Sowietów był projektem dziewięćset czterdzieści jeden Akula, rekinem. Zanim jeszcze wyszedł w swój pierwszy rejs, stał się legendą, ikoną strachu, przedmiotem obsesji analityków i szpiegów. Amerykańskie satelity uchwyciły nieostre zdjęcia powstającego kolosa w stoczni Siewmasz i to, co zobaczyli, przerosło wszelkie oczekiwania. Nikt nie wierzył, że można zbudować coś takiego. Ale Sowieci właśnie to zrobili. Powołali do życia najpotężniejszego potwora zimnej wojny, który miał patrolować lodowe bastiony Arktyki i przypominać całemu światu, że jeden rozkaz z Kremla może oznaczać koniec cywilizacji. Zostańcie ze mną do końca tej historii, bo gdy poznamy drogę od narodzin Tajfuna aż po jego ostateczny kres, zrozumiecie, dlaczego ten stalowy gigant budził respekt większy niż jakakolwiek inna broń na świecie. Pod powierzchnią oceanu w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych rozgrywała się wojna, której nie widziały oczy zwykłych ludzi, ale od której mogło zależeć istnienie całej cywilizacji. Stany Zjednoczone i Związek Radziecki toczyły wyścig zbrojeń nie tylko w powietrzu i kosmosie, lecz przede wszystkim pod wodą, gdzie cicho sunące kolosy mogły w jednej chwili wystrzelić salwę rakiet niosących zagładę. Dla Amerykanów kluczowe było stworzenie floty boomerów, łodzi balistycznych, które patrolowały bezkresne głębiny Atlantyku i Pacyfiku, pozostając niewidoczne i gotowe do kontruderzenia. Ich doktryna zakładała, że nawet po niespodziewanym ataku nuklearnym ojczyzna mogła odpowiedzieć taką samą siłą, niszcząc agresora. Ta zasada, wzajemne gwarantowane zniszczenie, stała się fundamentem równowagi strachu. Sowieci pod wpływem admirała Siergieja Gorszkowa obrały inną drogę. Ich łodzie z rakietami nie krążyły po całym świecie. Zamiast tego stacjonowały w tak zwanych bastionach, specjalnie chronionych rejonach blisko własnych brzegów, gdzie warstwy obrony nawodnej i lotniczej miały zagwarantować bezpieczeństwo. Morze Barentsa i Arktyka stały się naturalną twierdzą, w której radzieckie jednostki mogły czaić się miesiącami, czekając na sygnał do odpalenia rakiet.
Jednak różnice były widoczne gołym okiem, a raczej uchem. Amerykańskie jednostki, takie jak klasa Ohio, szczyciły się cichym napędem i doskonałą akustyczną niewidzialnością. Radzieckie odpowiedniki, od hotelu po Yankee, były głośniejsze, łatwiej wykrywalne i mniej wyrafinowane technologicznie. Natowskie łodzie myśliwskie klasy Los Angeles potrafiły godzinami, a nawet dniami śledzić radzieckie boomery, często niezauważone. Każdy taki ogon mógł w razie wojny oznaczać natychmiastową zagładę całej załogi. W Moskwie rodziła się paranoja. Kreml wiedział, że jeśli ich odstraszanie okaże się zbyt łatwe do namierzenia, to cała strategia legnie w gruzach. Dlatego pojawiła się koncepcja, by zamiast kopiować amerykańską niewidzialność, postawić na coś zupełnie innego, na rozmiar, skalę i potęgę, która sama w sobie będzie odstraszać. To miała być jednostka, której nikt nie zdoła zatopić jednym ciosem. Kolos zdolny nie tylko przeżyć bliski wybuch nuklearny, lecz także odpowiedzieć ogniem niszczącym całe kontynenty. I tak właśnie narodził się plan stworzenia Typhoona, stalowego potwora, który miał pokazać całemu światu, że Związek Radziecki nie cofnie się przed żadnym wysiłkiem, by zabezpieczyć swoje miejsce w wyścigu podwodnych olbrzymów. Pierwsze radzieckie łodzie balistyczne były raczej desperackimi próbami dogonienia Stanów Zjednoczonych niż prawdziwymi cudami techniki. Klasa Hotel, która powstała na początku lat sześćdziesiątych, nosiła w sobie zalążek nowej potęgi, ale w praktyce okazała się konstrukcją prymitywną. Trzy rakiety krótkiego zasięgu mogły być odpalane wyłącznie z powierzchni, co oznaczało, że każda próba ataku wystawiała ogromną sylwetkę okrętu na natychmiastowe wykrycie i zniszczenie. Była to broń bardziej pokazowa niż realnie groźna, a jej załogi skarżyły się na ciasnotę, awarie i wieczny strach przed wykryciem. Potem przyszedł czas na klasę Yankee, już z szesnastoma rakietami odpalanymi spod wody. To była rewolucja, bo Sowieci po raz pierwszy uzyskali prawdziwy środek odstraszania nuklearnego, zdolny przetrwać pod wodą i odpowiedzieć salwą na każdy atak. Jednak zachodni sonar szybko zdradzał ich obecność. Te łodzie były głośne, ich systemy toporne, a warunki życia na pokładzie fatalne. Wspomnienia marynarzy z tamtego czasu pełne są obrazów zalanych korytarzy, hałaśliwych maszynowni i wiecznie psujących się urządzeń. Dopiero klasa Delta przyniosła krok naprzód. Większa, nowocześniejsza, ze znacznie dłuższym zasięgiem rakiet, pozwalała patrolować Arktykę i ukrywać się pod wiecznym lodem. Deltę można nazwać prawdziwym trzonem radzieckiej floty boomerów. To właśnie te jednostki dawały Związkowi Radzieckiemu względną równowagę wobec amerykańskiej klasy Polaris czy później Ohio. Ale mimo postępu problem pozostał. Były nadal głośniejsze niż amerykańskie, a każdy ruch ich śrub mógł być wychwycony przez wrażliwe sieci sonarowe NATO.
Kreml coraz bardziej bał się, że całe odstraszanie może runąć jak domek z kart, że w chwili prawdy amerykańskie łodzie myśliwskie zatopią radzieckie boomery, zanim te zdążą wystrzelić rakiety. To był koszmar strategiczny, bezpieczny, niewidzialny parasol przeciwnika i hałaśliwe, łatwe cele po stronie radzieckiej. W takiej atmosferze narodziła się decyzja, by stworzyć coś, co zmieni zasady gry. Nie kolejnego Delta, nie próbę kopiowania ciszy Ohio, ale coś o wiele większego, czego sam rozmiar i odporność miały gwarantować przeżycie i możliwość odwetu. Projekt nazwano numerem dziewięćset czterdzieści jeden. Wkrótce miał zyskać imię Typhoon i zostać najpotężniejszym okrętem podwodnym, jaki kiedykolwiek zbudowano. W Leningradzie, w biurze konstrukcyjnym Rubin, zapadła decyzja, która na lata odmieniła obraz podwodnej wojny. Zamiast ścigać Amerykanów w wyścigu o cichsze napędy i bardziej subtelne systemy, postanowiono uderzyć w coś, co miało zadziałać jak pięść olbrzyma. Stworzyć łódź tak ogromną i tak odporną, że nawet wykryta i zaatakowana zdoła przetrwać i odpowiedzieć niszczycielskim ogniem. Projekt dziewięćset czterdzieści jeden był od początku manifestem. Kreml żądał od inżynierów nie kompromisów, ale szoku i grozy. Na stoczni Siewmasz w Siewierodwińsku rozpoczęły się prace, jakich nigdy wcześniej nie prowadzono. Kadłub Typhoona nie miał być pojedynczą rurą, jak u Amerykanów, ale podwójną strukturą. Dwa równoległe kadłuby ciśnieniowe, pomiędzy którymi powstała ogromna przestrzeń na wyrzutnie rakiet. To rozwiązanie dawało nie tylko gigantyczną wyporność i przestrzeń wewnętrzną, ale też niezwykłą odporność na uszkodzenia. Zachodni eksperci, analizując pierwsze zdjęcia satelitarne, łapali się za głowy. Taka konstrukcja przypominała raczej pływającą fortecę niż klasyczną łódź podwodną. Amerykańskie satelity szpiegowskie w późnych latach siedemdziesiątych uchwyciły pierwsze niewyraźne ujęcia kolosa budowanego w dokach. Na zdjęciach majaczył kształt o szerokości dwukrotnie większej niż u jakiejkolwiek znanej łodzi, z dziwnym, wyniosłym garbem pośrodku. Analitycy w Pentagonie nie mogli uwierzyć. Wyglądało to tak, jakby Sowietom udało się stworzyć potwora rodem z fantastyki naukowej. Wkrótce NATO nadało mu kryptonim Typhoon. Dla Rosjan pozostał Akulą, rekinem. Jeszcze zanim zwodowano pierwszą jednostkę, zachodnie media zaczęły mówić o podwodnym gigancie, zdolnym do niesienia apokalipsy. Wyobraźnia podsycana była jeszcze przez literaturę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku powieść Toma Clancy'ego Polowanie na Czerwony Październik uczyniła Typhoona globalną ikoną. Na wodach Morza Barentsa z dnia na dzień pojawiła się nowa legenda. Sowiecki Związek miał już nie tylko łódź bojową, miał podwodnego kolosa, który w jednej chwili mógł przerodzić się w broń końca świata.
We wnętrzu Typhoona kryła się tajemnica, która zdumiewała nie tylko zachodnich analityków, ale nawet wielu radzieckich oficerów. Gdy marynarze po raz pierwszy wchodzili na pokład tego giganta, trudno im było uwierzyć, że znajdują się na łodzi podwodnej, a nie w jakimś podmorskim pałacu. Konstrukcja opierała się na dwóch pełnowymiarowych kadłubach ciśnieniowych, oddzielonych centralnym segmentem rakietowym. To właśnie w tym grzbiecie Typhoona znajdowało się dwadzieścia ogromnych wyrzutni rakietowych zdolnych pomieścić pociski R trzydzieści dziewięć, najpotężniejsze, jakie kiedykolwiek opracowano w Z S R R. Ta niezwykła architektura dawała nie tylko potęgę ogniową, lecz także niespotykaną przestrzeń dla załogi. Około stu sześćdziesięciu marynarzy mogło spędzić na pokładzie ponad sto dwadzieścia dni bez konieczności wynurzania się. A żeby utrzymać ich morale, konstruktorzy zdecydowali się na coś, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Na Typhoonie znalazła się sauna, basen i siłownia. Luksusy, których nie znały inne radzieckie łodzie, gdzie ciasnota i wilgoć były codziennością. Dla żołnierzy przyzwyczajonych do prymitywnych warunków było to jak bajka. Chodząc korytarzami Typhoona, człowiek miał wrażenie, że wchodzi do strefy niedostępnej dla zwykłego śmiertelnika. Dwupoziomowe przestrzenie, ogromne przedziały maszynowe, pomieszczenia rekreacyjne – wszystko to budziło respekt. Nawet w Pentagonie przyznawano, że Sowieci stworzyli coś, czego nie było wcześniej w historii wojny morskiej. Jednak rozmiar miał też swoją cenę. Ta kolosalna konstrukcja była trudniejsza do utrzymania, bardziej kosztowna, a co najważniejsze, tam i głośniejsza. Amerykańskie łodzie klasy Los Angeles, wyspecjalizowane w polowaniach, potrafiły wykryć Typhoona z dużej odległości. Mimo stalowych osłon i anechoicznych płytek tłumiących sonar, potwór nie był cichy. Był za to niemal niezniszczalny. Jego podwójny kadłub i masywne grodzie dawały odporność, która mogła ocalić go nawet po uderzeniu torpedy. Dla Kremla nie było to wadą, lecz atutem. Typhoon miał być symbolem, stalowym gigantem, który w każdej chwili może przebić arktyczny lód i odpowiedzieć ogniem apokalipsy. Pod grubą powłoką stali Typhoon skrywał serce napędzane czystą nuklearną mocą. Każda jednostka otrzymała dwa reaktory ciśnieniowe typu O K sześćset pięćdziesiąt, każdy o mocy blisko dwustu megawatów termicznych. To właśnie one pozwalały temu kolosowi zanurzać się na wiele miesięcy bez wynurzania, krążyć w arktycznych wodach i wykonywać patrole znacznie dłuższe niż u amerykańskich rywali. Energia reaktorów zamieniała się w parę, a ta napędzała ogromne turbiny, które przekazywały siłę na śruby okrętu. W pełnym zanurzeniu Typhoon osiągał prędkość ponad dwudziestu pięciu węzłów, co odpowiadało pięćdziesięciu dwóm kilometrom na godzinę. Zawrotna liczba jak na stalowy kolos ważący blisko czterdzieści osiem tysięcy ton.
To dawało poczucie niezniszczalności, ale nie dawało niewidzialności. Amerykańskie łodzie klasy Ohio były wprawdzie mniejsze, ale o wiele cichsze. W marynarskich opowieściach krążyło powiedzenie, że Los Angelesy słyszały Typhoona długo przed tym, jak mogły go zobaczyć. W praktyce oznaczało to, że gigant był bezpieczny tylko dzięki sile odstraszania, a nie skrytości. Zamiast ducha unoszącego się w ciszy głębin, Typhoon był jak stalowy tytan, którego tupot kroków rozbrzmiewał w sonarach przeciwnika. Mimo to konstruktorzy zadbali o wyjątkową odporność. Podwójny kadłub, grube grodzie i specjalne powłoki anechoiczne pochłaniające fale sonaru sprawiały, że był trudnym celem do zniszczenia. Dla radzieckich dowódców nie liczyło się, że okręt słychać, liczyło się, że nie da się go zatopić jednym trafieniem. Jeśli nawet torpeda rozerwała jedną część kadłuba, druga wciąż utrzymywała go na powierzchni. Ta filozofia, przeżyć za wszelką cenę, odróżniała Typhoona od wszystkiego, co pływało po oceanach. Amerykanie stawiali na skrytość i precyzję, Sowieci na masę i odporność. To było starcie dwóch światów, dwóch odmiennych wizji wojny pod wodą. Załogi, które wchodziły na pokład, wiedziały jedno. Są częścią jednostki, która nie musi być niewidzialna, by siać strach. Wystarczyło, że istniała, bo jej obecność oznaczała, że każdy atak na Związek Radziecki może zakończyć się globalną zagładą. Najbardziej przerażającym elementem Typhoona nie były jego rozmiary ani podwójny kadłub, lecz arsenał, który krył w centralnym garbie pomiędzy dwoma kadłubami ciśnieniowymi. Dwudziestu wyrzutni nie dało się pomylić z niczym innym. Każda z nich mieściła pocisk balistyczny R trzydzieści dziewięć, kolosa o długości siedemnastu metrów i wadze przekraczającej dziewięćdziesiąt ton. Te rakiety były większe od niejednego myśliwca, a ich siła rażenia sprawiała, że każdy Typhoon mógł zmieść z powierzchni ziemi nawet dwieście celów. Każdy pocisk niósł do dziesięciu niezależnych głowic nuklearnych, z których każda miała moc odpowiadającą stu tysiącom ton trotylu. Dla porównania, bomba zrzucona na Hiroshimę miała moc piętnastu tysięcy ton, a więc jedna rakieta R trzydzieści dziewięć niosła siłę większą niż siedem Hiroshim, a cały Typhoon więcej niż tysiąc pięćset takich bomb. Wystrzał jednej salwy oznaczał koniec cywilizacji w dowolnym zakątku świata. System odpalania został zaprojektowany tak, by zwiększyć szanse przetrwania łodzi. Zamiast odpalać silniki wewnątrz wyrzutni, pocisk był najpierw wypychany na zewnątrz sprężonym gazem. Dopiero na powierzchni uruchamiał silnik. To rozwiązanie zwane zimnym startem minimalizowało ryzyko uszkodzenia okrętu i pozwalało strzelać spod grubego arktycznego lodu. Ale rakiety to nie wszystko. W dziobie Typhoona znajdowało się sześć wyrzutni torped kalibru pięćset trzydzieści trzy milimetry.
To dawało mu możliwość obrony przed wrogimi okrętami podwodnymi i nawodnymi. Mógł odpalać klasyczne torpedy przeciw okrętom, pociski przeciwpodwodne, a nawet wabiki mające zmylić nadciągające torpedy przeciwnika. Choć jego główną rolą było odstraszanie nuklearne, Typhoon nie był bezbronny. W razie konieczności mógł podjąć walkę, a dzięki swojej masie i odporności miał większe szanse przetrwać niż jakakolwiek inna łódź. Na zachodzie porównywano go z amerykańską klasą Ohio. Tamte łodzie miały dwadzieścia cztery pociski Trident drugi o większej celności i zasięgu, ale same jednostki były mniejsze, cichsze i znacznie mniej kosztowne w utrzymaniu. Typhoon natomiast był symbolem nie perfekcji, lecz potęgi. Nie cichości, lecz grozy. Każde wyjście Tajfuna w morze było niczym wysłanie na patrol stalowego potwora, którego istnienie przypominało światu, że jeden rozkaz z Moskwy wystarczy, by nocą na niebie zapłonęły setki słońc. Tam, gdzie dla zwykłych statków zaczynał się koniec, pod grubą pokrywą arktycznego lodu, dla Typhoona zaczynał się prawdziwy dom. Te giganty zostały zaprojektowane tak, by czaić się w najzimniejszych i najbardziej niegościnnych wodach planety. Wystarczyło, że wynurzały się przez kilka metrów lodu, przebijając go stalowym kioskiem jak taranem, a już mogły odpalić swoje rakiety w stronę każdego kontynentu. Arktyka stała się naturalną twierdzą Związku Radzieckiego, niedostępną dla lotnictwa NATO i trudną do penetrowania nawet dla najlepszych okrętów myśliwskich przeciwnika. To właśnie w tych lodowych bastionach Typhoony odbywały swoje wielomiesięczne patrole. Krążyły w ciszy pod setkami kilometrów lodu, otoczone przez własne siły, radzieckie lotnictwo, okręty nawodne i mniejsze łodzie podwodne pilnujące wejść do Morza Barentsa. Kreml stworzył system obrony warstwowej, który miał zagwarantować, że żaden amerykański łowca nie przeniknie do tych stref. Na papierze wyglądało to na idealne rozwiązanie. Typhoon miał być praktycznie nietykalny, ale rzeczywistość była bardziej dramatyczna. Amerykańskie Los Angelesy, wysłane na zwiad, często podążały tropem radzieckich gigantów. Czasem udawało się je wymanewrować, innym razem to Amerykanie przez całe tygodnie trzymali się w cieniu stalowego potwora, notując każdy jego manewr, każdy odgłos śruby, każde najmniejsze szarpnięcie kadłuba. Te podwodne pojedynki były jedną z najbardziej ryzykownych gier zimnej wojny. Jeden fałszywy ruch, jedna zbyt bliska kolizja mogła doprowadzić do wymiany torped, a to mogło oznaczać początek wojny, której nikt nie mógł wygrać. W relacjach marynarzy powtarza się napięcie tamtych chwil. Cisza przerywana jedynie oddechem przez maskę tlenową i cichym buczeniem sonarów, gdy operatorzy próbowali odróżnić echo skały od echa wrogiego okrętu. Wiedzieli, że gdzieś tam obok, może w odległości kilkuset metrów, czai się amerykański przeciwnik, gotów w każdej chwili odpalić torpedę. Każdy taki patrol był balansowaniem nad przepaścią, wojną, która na szczęście nigdy nie wybuchła.
Typhoon stał się nie tylko bronią, stał się cieniem czającym się pod lodem, przypomnieniem, że świat wisi na włosku i że jedno naciśnięcie przycisku mogłoby zmienić Arktykę w początek końca. Rozpad Związku Radzieckiego był dla Tajfuna wyrokiem, którego nikt w Siewierodwińsku nie chciał usłyszeć, ale którego nie dało się uniknąć. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku imperium się rozsypało, budżet wojskowy skurczył się do poziomu, który nie wystarczał nawet na utrzymanie floty nawodnej, a co dopiero na giganty połykające miliony rubli przy każdym rejsie. Typhoon, choć miał być dumą i gwarancją bezpieczeństwa, stał się kulą u nogi nowej Rosji. Koszty eksploatacji były niewyobrażalne. Dwa reaktory, setki systemów, wymagające nieustannego serwisowania i ogromne załogi. Wszystko to pochłaniało pieniądze, których państwo po prostu nie miało. Zachód doskonale zdawał sobie sprawę z tej sytuacji. Amerykanie, którzy przez lata drżeli na myśl o stalowym kolosie, nagle sami wyłożyli fundusze na jego rozbrojenie. W ramach programu Cooperative Threat Reduction sfinansowano cięcie kadłubów, demontaż wyrzutni i usuwanie paliwa jądrowego. Widok potężnych tajfunów rozcinanych na kawałki przez dźwigi w stoczni był symbolem końca epoki. Z sześciu zbudowanych jednostek, jedna po drugiej trafiały pod palnik. Kadłuby przecinano jak puszki konserw, reaktory usuwano i wywożono do długotrwałej izolacji. Dla wielu oficerów, którzy służyli na tych okrętach, była to scena bolesna. Patrzeć, jak duma zimnej wojny zmienia się w złom, a strach przeciwników w żałosne resztki stali rdzewiejące na nabrzeżach. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych pozostał już tylko jeden Typhoon, T K dwadzieścia osiem, Dmitrij Donskoj. To on jako jedyny uniknął losu swoich braci, ale jego rola też się zmieniła. Zamiast patrolować Arktykę jako broń apokalipsy, został jednostką testową, na której próbowano nowe rakiety Buława. Lata mijały, a potężny kolos stał w cieniu, bardziej pomnik niż realna siła. Jednak każdy olbrzym ma swój kres. Gdy w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojawiła się oficjalna wiadomość, że Dmitrij Donskoj został ostatecznie wycofany ze służby, nawet w Rosji przeszło to bez echa. Gigant, który przez dekady straszył świat, odszedł w ciszy, tak jakby sam ocean chciał ukryć jego śmierć. Demontaż Dmitrija Donskoja był operacją tak skomplikowaną, że przypominał chirurgiczną autopsję kolosa. Dwukadłubowa konstrukcja, która przez lata była jego siłą, teraz okazała się przekleństwem. Każdy reaktor trzeba było wydobyć z osobnego kadłuba, a radioaktywne elementy odizolować w specjalnych kontenerach.
Setki inżynierów i techników przez długie miesiące przygotowywały się do tego momentu, wiedząc, że najmniejszy błąd mógł zakończyć się katastrofą. Najpierw usunięto paliwo jądrowe, które wciąż miało w sobie śmiertelną energię. Później przyszła kolej na całe sekcje reaktorowe, gigantyczne cylindry, które wycinano i przenoszono na barki, by następnie przewieźć je do miejsc składowania. Kadłub, jeszcze niedawno dumnie unoszący się w Arktyce, teraz był rozcinany jak kawał mięsa. Dźwigi podnosiły ogromne fragmenty, które z trzaskiem opadały na stosy złomu. Niektórzy oficerowie rezerwy proponowali, by uratować okręt jako muzeum, pływający pomnik zimnej wojny, ale rzeczywistość okazała się brutalna. Rosja nie miała pieniędzy na utrzymanie takiego giganta jako atrakcji turystycznej, a świat nie był już zainteresowany kolejnym symbolem minionej epoki. Dla wielu dawnych marynarzy to był widok nie do zniesienia. Basen, sauna, ogromne korytarze. Wszystko, co czyniło z Typhoona legendę, znikało pod palnikami spawarek. I tak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku legenda ostatecznie dobiegła końca. Największa łódź podwodna, jaką kiedykolwiek zbudował człowiek, zniknęła, pozostawiając po sobie jedynie wspomnienia, fotografie i echo strachu, który przez dekady paraliżował świat. Ocean, który przez lata krył w sobie stalowego potwora, znów był pusty i cichy. Typhoon, kolos, który miał przetrwać koniec świata, sam zakończył życie jako złom, cicho rozpłynąwszy się w historii.